Hejka, druga część różowego nocowania. Skończyliśmy ostatnim od pierwszej części na śmiesznych żartach. Tak.
A i ja wam jeszcze nie dokończyłam, więc wam dokończę Julki, no wiecie, no historię śmieszną. A, no i jak byłam u niej i jeździliśmy sobie, nie wiem, no rowerami, to Julka się obróciła, bo coś mi chciała powiedzieć i przez przypadek wjechała w choinki rowerem. I każdy z Hanią się śmiałyśmy. No, bo Julita jak Julita, no wiadomo, nie? Każdy jest chyba śmieszny. Każdy ma. Piszcie, pamiętajcie, że macie napisać w komentarzach swoje historie. Śmieszne, albo napiszcie jeszcze, czy robiliście jakiekolwiek nocowania. W sensie, czy zieloną noc, różową noc i no.
I wiele innych. Więc lecimy dalej. To gramy w prawda czy wyzwanie. <laughs> Zaczyna Hania.
Prawda czy wyzwanie?
I ty mówisz do mnie.
No, prawda czy wyzwanie?
Dobrze, no to ja bym chciała wyzwanie.
Zrób 10 pajacyków.
Okej. 3, 2, 1. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz ja. Prawda czy wyzwanie? Hania.
Prawda.
Dobrze. Czy masz jakiegoś chłopaka?
Nie.
Okej. Teraz ty zadajesz Hani.
Prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie.
<laughs> Czy masz jakiegoś chłopaka?
Ale wyzwanie.
Wyzwanie. <laughs> Dobra. Czy skakałaś kiedyś na trampolinie?
Hania, wyzwanie!
Wyzwanie.
A, dobra. Zrób pięć przysiadów.
Okej.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A nie miało być pięć?
No.
A, to nic.
I teraz Hania robi Hani.
Pytanie czy wyzwanie?
Pytanie.
Jaki jest twój ulubiony kolor?
Różowy.
O, fajnie, każdy, nasza trójka ma ulubiony kolor różowy.
Okej. Piszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony kolor w komentarzach.
Pa, pa.
To bye! Piszcie w komentarzach, czy mieliście nocowanie.